Witam serdecznie. Dzisiaj zrobię torcik na zimno z adwokatem. Fajne są takie ciasta, gdzie nie trzeba piec. Można je zrobić szybciutko, a są smaczne, słodkie. Także nieraz naprawdę dobrze mieć fajny przepis. No i właśnie, dzisiaj nie pieczemy, tylko mamy gotowe składniki. Tutaj rozkruszyłam sobie 150 gram ciastek. I mają to być herbatniki maślane. I do tego będziemy dokładać tak 2-3 łyżki nutelli. To wszystko wymieszamy, wyłożymy to ja zrobię na formie od tarty i damy do lodówki na godzinę. I pomieszałam, ja dołożyłam takie naprawdę duże 3 łyżki. O, żeby to takie było, żeby to się nam tak ładnie kleiło. Jeżeli Wam się za bardzo sypie, no to wtedy trochę można nutelli dołożyć. Teraz wykładamy to na naszą blaszkę. I teraz na godzinę do lodówki. Ładnie nam się to skleiło, rozprowadziło do lodóweczki. Minęła godzinka. I słuchajcie, najlepiej to ciasto właśnie jest tak robić, jak ja robię wieczorem. Bo jak mamy zaplanowane na drugi dzień jakichś gości, bo wtedy ono musi postać teraz tą warstwą, którą zrobię w lodówce przynajmniej 12 godzin. Później będziemy ubijać jutro rano bitą śmietanę, więc jeszcze tam z 2-3 godzinki to akurat do momentu, jak się nam zjawią, to będzie gotowe. Także tu teraz mam już schłodzone spód i ja nałożę tutaj tak dwie łyżki, może 3, tak dżemu lub konfitury z czarnych porzeczek. Tu mam małe łyżeczki, więc nie będę musiała dołożyć troszkę, ale nie jest to konieczne, zależy. Jak ktoś nie lubi, ale ja myślę, że taki akcent kwaskowy będzie tutaj fajny. I teraz mamy pozostałe składniki. 250 gram mascarpone, 100 ml adwokata, tutaj właśnie się pojawia, i dwie białe mleczne czekolady rozpuściłam w kąpieli wodnej. Troszkę przestudzę, żeby ona mi nie związała. Właśnie mieszam, żeby tutaj na tych ściankach nie osiadała. I teraz miksuję mascarpone z adwokatem. I teraz tutaj zmiksowałam mascarpone z adwokatem i teraz będę wlewać po troszkę białej czekolady i dalej miksować. I teraz wylewamy tą masę na przygotowany spód i 12 godzin przynajmniej w lodówce. Także na całą noc zostawiamy to ciasto w lodówce. I teraz witam Was serdecznie na drugi dzień, tak jak mówiłam, dzisiaj skończymy to ciasto. Ubijam bitą śmietanę. Najpierw sobie tą miskę wsadziłam do zamrażarki. Zobaczcie, ona jest taka oszołomna na chwilkę, żeby była zimna, bo łatwiej nam się tą śmietanę ubije. Podobnie śmietankę też wsadziłam na chwilkę. I tu mam 400 ml tej śmietanki kremówki. Przyrumieniłam już płatki te migdałowe. Tam mi sugerowaliście do Rafaelki, oczywiście można, ale dla mnie Rafaelka ma być biała, bo jest tak się kojarzy, więc ja nie rumieniłam, ale nie ma przeszkód. I teraz ubijam śmietanę z śmietanfixem. Najpierw ubiję, a później pod koniec będę dodawać Wyjęłam ciasto, zobaczcie, jak ładnie, fajnie nam to związało. Pycha masa. Teraz wykładamy ubitą śmietanę. Ja tutaj cukru nie dawałam, tylko śmietan fix, tak jak mówiłam. Teraz ją rozprowadzę równiutko. To jest taki torcik a la tarta, bo to nawet na foremce zrobiłam z tarty, więc jest tarta bez pieczenia. Każdemu się uda, więc tutaj nie ma stresu, kochani. Wszyscy mogą zrobić, nawet panowie dla pań. Myślę, zrobić niespodziankę. Tak, równiutko to ładnie rozsmarujemy. Fajnie. I teraz, no jeszcze na chwilę do lodówki, także na popołudniową kawę na pewno będzie gotowe. Podobało Wam się? To subskrybujcie, komentujcie, piszcie do mnie. Uwielbiam Wasze komentarze, uwielbiam Waszą aktywność i bardzo się cieszę, że pieczecie ze mną i gotujecie.